Hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony znów malyxy i zapraszam do wspólnej gry yy, Battlefield trzy, dodatek Armored Kill, Conquest Large na mapie Armored Shield. Tak, oczywiście, już zaczynamy. Zacznijmy, że to jest Conquest, nie, mamy sprinta, dobra. Hmm, ktoś wiedział, co ja chcę. Dobra, wsiadaj na tego kłada i jedź. O cholewcia. Ty, że ja go nie widziałem. No ale bez jaj, ten pierwszy frag tak mi uciekł. Dobra, dobra, stary, zobaczymy. No kurwa, miałem wrażenie, że się... Ja się na E zrespiłem, myślałem, że się na bazówce zrespiłem. Na bazówce coś by było? Jakiś helik, coś takiego. Dobra, sram to. Sram to, w sumie on tam gdzieś poleciał, ten koleś. Się go postaram jednak wykurzyć stąd. Żryj. A dostał coś tam.
Всем подразделениям! Внимание, цель потеряна, прием!
Trzeba by wyjechać tutaj, ten trochę ciszy było, sorry. O kurwa, ale lagi. Ja pierdolę, ale laga chwyciłem. O chuj, tam znowu jest czołg. Kurde, tu się roi od tych czołgów, a nas jest dosyć... W sumie przewaga liczebna, tylko kurwa nas w czołgach jest trochę za mało. No i po mnie będzie zaraz chyba znowu. Kurwa. Spawaj, spawaj ramę. <laughs> Kurwa. Tomekan też połamał w kładzie ramę i musiał pospawać. Kurwa, dał kumplowi się przejechać, ten mu złamał ramę, bo zaczął sobie podskakiwać na tym kładzie. Ja pierdolę. No, chyba mnie wyrzuci. No, zajebiści. Kłady są jednak zajebiste, dopóki tu do wody nie wjedziemy. O chuj! Jak on mnie kurwa trafił, co? Człowiek sobie, sobie tutaj przez pola normalnie, grzecznie kurwa na kładzie pojeździ, to nie może, bo... Co? Kurwa go trafił. O, dobra. Taki chuj nam zajebali helkę, tak? Dobra, ja z boku postaram się z javelinami coś zdziałać. Już mam jakiś namiar, kurwa.
O, o, o. Nie mogę się obrócić, no kurwa. Mać, Andrzeju, co ty robisz? Jezu, zabijesz nas. Zabijesz nas, no. Wie, idioto, zabijesz nas. Jaki idiota. Kurwa. Masz, naprawię ci to nawet, ja pierdolę, ej. Jak można być tak skończonym idiotą? Och, jakbym miał stingery. Och, jakbym miał stingery. To mu się piszczało. Ja go tu będę spawał, a nie... No kurwa, strzelił mnie jak... Ja pierdolę, taki wow. Nie ma kurwa, ja biorę helkę. Kurwa, latać nie umiesz, ja pierdolę, no co za... Co za mózg. Kurwa, nie tą chcę, dobra. Vipera nie chcę. Co, co ja pierdolę Vipera? Nie wiem, czy to był Viper. Chcę kurwa tą lekką helkę. Eee, dawaj mi ją, kurwa, dawaj. Się wkurwię nieźle zaraz. Kurwa, ten budżet to są i pojazdy z góry, i pojazdy, kurwa, czołgi. Znaczy pojazdy z góry, helikoptery i czołgi, rozumicie? No i kurde, ja nie... Jak ja mam... W sumie... O, jest moja helka, do której już wskakuję. Jak tu mam wszystkiemu zaradzić? No, nie wiem. W jakiś sposób bym musiał. Też sobie mogę chyba tamtą namierzyć, co? Tak sądzę. Wiem jedno, że mogę tamtą pelotę zestrzelić. Z której strony, no? Ja ci powiem, kolego, że mnie nie zestrzelisz za pierwszym razem. Mówiłem? Jest pelota. Amen. Dobra. No kurde, zsicie, ja pierdolę, on był mój. Nie dość, że mi zniszczył helkę, kurwa, ja pierdolę. To są mózgi trzy zero trzy. Nie no, kurwa. No dobra. Masz, żryj. No kurwa, od tyłu mnie Abrams wziął. Ja pierdolę, bo... Chwilę ich tam było moich chyba z kurwa z trzech. Nagle nikogo nie ma i mnie Abrams zestrzelił. Mówię, no kurwa, naprawdę zajebisty teamplay. Nie ma co mam w dupie, kurwa, ja... Eee, co, co ja chciałem, kurwa, wziąć? A, igłę chciałem wziąć, tak. W dupie wam was mam, kurwa. W chuj wam w dupę wszystkim, tobie też. Tobie też, kurwa, gadzino pierońska. Spierdalaj, nie wsiądziesz do mojego auta. Jesteś za chujowy. Jesteś, kurwa, godzien siadać za, za kółkiem. Czekaj, w sumie stąd nic nie zdziałam. Trzeba by było iść gdzieś indziej na, strzał, na skałki, kurwa, na strzałki, ja pierdolę. Gdzieś w okolicach E bym powiedział, żebym sobie ściągał ich wszystkich ładnie.
Sobie jeepkiem zajadę. Igłę. No i już mamy pierwszy namiar chyba, tak myślę. Dlaczego? Kurwa, on mi nie chce jej namierzyć. Ja pierdolę. Zgłupie są kurwa te stingery też, ja pierdolę. Przydałby się jakiś snajper, który by to wszystko namierzał. Mam tu jakiś pojazd lepszy, nie, chuja. Tam były kłady, kurwa, i ten. No o chuj, no fajnie, czołg. Spierdalaj!
Отлично, цель наша.
Nie. <laughs> Nie, będę tu musiał wyciąć. O chuj, nie. Tak, zastrzelcie go, zastrzelcie go, zastrzelcie go, zastrzelcie go. Ja pierdolę, no co za ciul! Ja sobie go tu kurwa chciałem, ej, naprawić, a ten mi go zastrzelił do końca. Z kim ja tu kurwa gram? Ci idioci tu grają. Jak można być tak skończonym idiotą? Ja pierdolę, no co za ćwoki. Że kurwa lecieć piechty przez takiego debila. Eee, kurwa, nie namierzaj za daleko jest. Uuuu. Wiesz kolego, że teraz nie masz flar. Poszła. One są szybkie. Nie zdążyłem mu się nawet załadować te flary. Uszkodzona. Załadowane. Trafi. Nie trafiło, no to jeszcze jedna trafi. Ha, będę miał jeepa! <laughs> No kurwa, no, następny! Andrzej, kurwa! Odpierdol się od tego jeepa. Jest mój jeep, kurwa. Następny idiota już mi go chciał zniszczyć, jakie pojeby tu grają, ja pierdolę! Ech. Być takim pojebem, kurwa. Helka tam leci. Fajnie się w to wprawiłem. Dobra, gdzie są moje stingery? Muszę przyładować. O chuj!
A, no kurwa, jak on mnie mógł trafić z takiego bliska, co? Że ja byłem już przy jego lufie. Musiałby kurwa w siebie strzelić, no ja pierdolę, no. Chyba, że centralnie mu przyłożyłem <laughs> głowę do lufy. Tam ktoś wsiadł? Nikt nie wsiadł, no to ja sobie wezmę tą helkę. Chociaż jej zbytnio nie lubię, bo jest kurwa wielka jak ja pierdolę. Już we mnie ktoś napierdala i długo pewnie tego nie przeżyje, no ale kurwa mać. Ludzie, zlitujcie, że się. Namierzę. Mnie już kurwa ktoś namierza. W tym dymku od niego się schować. Mak. Kurwa dziadzie, no namierzaj! Dziadygo! Dostał! Aaaa! <laughs> No nie wierzę, nie? Ja pierdolę. <laughs> A, dziadzie, zestrzeliłeś mnie was! Cieszysz mordę, co? Ja też, kurwa. <laughs> Dobra. No nie, no wzięli mi, ale i tak w sumie. Była ta mała helka, to bym sobie ją wziął i... W sumie na Gunnera chciałem, kurwa, wsiąść. No dobra, na E też nie będzie źle. To już powinno mieć jakieś cele do namierzania znowu, kurwa. O, w sumie namierzy mi ją, ty. Puści flary. Za drugim razem już, już, już mu się nie uda. A, jebane słońce. Zgaście słońce. Dawaj mi. Zjesz. Gdzie ta helka kurwa spadła? Gdzieś tu jest. No, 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 no nie! Ja ją naprawię. Zobacz, co kurwa zrobiłeś, idioto, no. Jaki idiota. Chciał kurwa wyskoczyć jak debil z tej helki. Nie mógł mi jej po prostu tu oddać. Ja lubię w krzakach siedzieć. Kisić ogóra to podstawowe motto. Ale cóż no. Jeszcze sto czterdzieści siedem ticketów nam zostało i to o chuj. O no! Co? Jakim kurwa batem? <laughs> No Viper, jasne, jasne. Ciekawe jak on mnie kurwa widział. Mhm. Szczęście mam stingery.
Zapitka. O chuj.
Засекли танк противника в вашем эр бэ дэ. Прием.
A chuja to. Chuja trafię, kurwa mać. Dawaj, dawaj, piszcz, piszcz, piszcz! Pizdu! No ty gnoju. Flary się puszcza, ta? Puszczalska dupo. No i stracił namiar, co za gnój. No już, już się doświadczył trochę. <laughs> Pytam, dlaczego nie robić. Jest tu jeszcze gdzieś się. O cholera, ale lagi miałem przez chwilę. Sorry wszystkich za te lagi. Nie wiem czemu. Może przez to, że ta mapa jest tak wielka. To jest Armored Kill jedna z największych map. Po prostu. To mogło tak zadziałać też. W... O, tam coś jest. Kurwa, on jest za daleko. No teraz już powinno piszczeć, no co jest? Który Andrzej mnie tam troluje po tyłach, co? A tu se jedzie mój. Spróbuję sobie stąd coś pościągać. Tam wszyscy kurwa walczą. Mamy tylko E i tam ktoś B przejmuje. Ale chuj straszny. Dupimy to na pewno. Ja pierdolę, no. Nic nie mogę namierzyć, tak? O, ten, ten, ten teraz będzie. Puścić tą jedną, sobie teraz flary wypuści, tak. A, ty, prawie, prawie nie, by nie spierdolił. Prawie by nie spierdolił i prawie by było fajnie. Chuja, no znowu kurwa nie mogę namierzyć, co ja pierdolę, zmieniam położenie, biorę tego kurwa kłada zajebanego i jadę, co ja kurwa jestem. Fakt faktem, na kładzie jestem odsłonięty maksymalnie. Ale kładem przynajmniej umiem szybko zapierdalać. Nie ma to jak w F-ie potknąć się o kwiatki. <laughs> A przejechać przez taki oto mur. Dobra, nie przejechałem. Ja pierdolę, no. Zresztą tam nawet są kurwa dwie deski ustawione idealnie pod to, żeby ten kład po tym przejechał. Dobra, spoko. No dobra, tam już dało radę. Dobra, Już widzę krzaki moje. Krzaczki, krzaczki, krzaczki. I jakiś cel, no przed chwilą tu był cel. O, jest cel. Jest gitara. Kurwa, javelin by się przydał teraz, bo tu tego fruwa fuj. Te rakiety lecą. O lol. I on tam obstrzał zrobi. O chuj, jak zajebiście to zrobił. No chodź tu, idioto, no chodź. O, teraz mi zacznie. E, flary. Dupiato. Kurwa, jestem troszkę za daleko, no. Lol. Chuja się tym nie przejmuję. Dobra. Fajnie kłada skoro. Ja się tym nie przejmuję, że tam dwa, trzy fragi dostałem, ale kurwa, że... Wow. Ja, bo tam są.
Танк противника!
Ktoś jest.
Танк противника! Засекли в вашем секторе. Прием! Внимание! Внимание! Обнаружили вражеский танк в вашем эр бэ дэ.
Mała helka.
Прием!
Dwa naboje zostały jedynie. Kurwa, czemu ja nie mam C cztery? No, no, już się kopcił. Jakby mnie nie ściągnął, to... <laughs> Eee, prawie. Prawie, no kurde bele. siedem na siedem nie ma źle, no. Moja będzie helka. No Fredo! Kurwa, ty latać nie umiesz. Ja se z niej gdzieś tam wyskoczę. Powinno być, że tu kurwa dwóch kolesi siedzi z tymi. Z igłami, czy tam z, z stingerami, kurwa namierza, a nie, że ty se tam kurwa sam namierzasz. Ty namierzasz, puszczasz rakietę, potem obracasz się, my namierzamy i wpierdolamy im dwie rakiety. O! A potem jeszcze możesz o sto osiemdziesiąt stopni i wpierdolą im dwie następne rakiety. No nic, ludziska, dzięki za oglądanie. Myślałem, że się podobało, choć mi się to kurwa nie podobało, bo z takimi ciulami grać jak tutaj na tym serwie to ja pierdolę, pożal się Boziu.
A, no i co? No myślę tak, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zapraszam też na kanał Snakesa, który będzie w opisie. Za-, oczy-, zaczynamy oczywiście nagrywać wspólne let's play, tak myślę. No i co tu więcej mówić, no. Do następnego i na razie. Oczekujcie kolejnych odcinków. Pa!